Znajdź dla siebie spokojne miejsce, w którym nikt przez chwilę nie będzie Ci przeszkadzać. Możesz usiąść na krześle. Warto zwrócić uwagę na parę szczegółów, które pozwolą Ci siedzieć w taki sposób, że będzie Ci wygodnie i nic niepotrzebnie nie będzie Cię rozpraszać. Po pierwsze, zwróć uwagę na swoje nogi. Stopy płasko opierają się o podłogę, a nogi są delikatnie rozchylone. Ważne, żeby kolana były ugięte pod kątem prostym. Jeżeli czujesz, że tak nie jest, możesz skorzystać z poduszki i podłożyć ją sobie pod nogi. Ważne też, jak są ułożone Twoje plecy. Czyli zwróć uwagę na to, żeby były one naturalnie wyprostowane, ale nie niepotrzebnie napięte. Jeśli to możliwe, nie podpieraj się. Jeśli jednak czujesz, że nie jest Ci tak wygodnie, możesz też skorzystać z poduszki, podłożyć ją sobie pod plecy. Skorzystaj teraz z chwili. Możesz zamknąć oczy i przez chwilę pobadać, jak wyprostować plecy i zobaczyć, czy rzeczywiście jest Ci wygodnie, czy możesz coś w tej postawie ciała zmienić, aby siedziało Ci się wygodniej, lepiej. Możesz też skorzystać ze specjalnej poduszki do medytacji. W tym przypadku pamiętaj o tych samych zasadach. Czyli zwróć uwagę, aby Twoje plecy były naturalnie wyprostowane. Twoje nogi układają się w ten sposób, żeby dać Ci naturalne podparcie. Znowu możesz na chwilę zamknąć oczy i sprawdzić, czy siedzi Ci się wygodnie. Możesz pobujać się do przodu, do tyłu, szukając takiej postawy ciała, w której naturalnie siedzisz z prostym kręgosłupem, a Twoja głowa wyciąga się ku górze. I teraz jesteśmy gotowi, żeby zacząć. Więc zwróć uwagę na swoje stopy, nogi i pośladki. Dolną część Twojego ciała, która opiera się o podłogę. Zwróć uwagę na Twój kręgosłup. Jakie wrażenie odbierasz w plecach? Przekieruj swoją uwagę na głowę. Zwróć uwagę na miejsce między brwiami. Czy ono jest napięte? Zwróć uwagę na swoją szczękę. Czy możesz ją odrobinę rozluźnić? A następnie przekieruj swoją uwagę do wnętrza i zacznij obserwować swój oddech.
Naturalny rytm Twojego oddechu taki, jaki jest teraz. Zaczynasz zauważać pojawiające się wdechy i wydechy. Nie musisz nic robić, niczego poprawiać. Zwyczajnie zauważ, jak jest teraz. Możesz poszukać w swoim ciele takiego miejsca, w którym czujesz oddech najwyraźniej. To może być Twój brzuch, to może być Twoja klatka piersiowa, Twój nos lub jakiekolwiek inne miejsce, w którym fizycznie czujesz swój oddech. Wybierz to miejsce i przez chwilę skup na nim swoją uwagę, obserwując kolejne wdechy i wydechy. Być może zauważysz, że przez chwilę Twoja uwaga jest razem z Twoim oddechem, a potem gdzieś rozprasza się. I to jest zupełnie normalne. W momencie, w którym to zauważysz, wróć swoją uwagą do oddechu. I znów może przez chwilę Twoja uwaga jest przy oddechu, a potem Twoja uwaga znów zaczyna gdzieś wędrować. I ponownie, za każdym razem, kiedy to zauważysz, wracaj swoją uwagą do oddechu. Można powiedzieć, że na tym właśnie polega to ćwiczenie. Za każdym razem, kiedy zauważysz, że Twoja uwaga rozprasza się, Ty ponownie skupiaj ją na swoim oddechu, czyniąc z oddechu taką kotwicę Twojej obecności teraz, moment po momencie. Zauważając ten wdech teraz i teraz i każdy kolejny pojawiający się.
Zobacz, czy możesz podejść do tego ćwiczenia z ciekawością, badając wrażenia w ciele, jak wpływa na Ciebie taki oddech, a jednocześnie nie dając zabrać się gdzieś daleko swoim myślom. Po prostu zauważaj i pozwalaj im odejść, skupiając się z powrotem na swoim oddechu. Naturalnym oddechu, takim jakim jest teraz. Nie musisz nic kontrolować, niczego zmieniać. Zobacz, czy możesz się w tym rozluźnić. Przez chwilkę tylko być. Nic nie robić. To ćwiczenie powoli zmierza do końca. Nie spiesząc się, możesz delikatnie poruszyć się. To mogą być Twoje palce u rąk albo u nóg. Możesz też poruszyć swoimi plecami, szyją. Bardzo delikatnie. Z taką uważnością też na siebie, na to, co czujesz w swoim ciele. Musisz jeszcze otwierać oczu, daj sobie czas. I kiedy poczujesz gotowość, otwórz oczy i powoli wróć tu i teraz swoją obecnością do tego miejsca, w którym, w którym jesteś. Jestem bardzo ciekawa, jak ćwiczyło Ci się, jakie są Twoje wrażenia. Bardzo zapraszam Cię do tego, żeby praktykować regularnie. Nawet jeżeli na początku to ćwiczenie wyda Ci się w jakiś sposób trudne. Zobacz, jak będzie na Ciebie wpływać regularna praktyka. pięć minut każdego dnia, które dasz sobie na to, żeby być tak naprawdę ze sobą, na to, żeby dać sobie chwilkę, żeby pobyć z tym, co dzieje się wewnątrz Ciebie. Bardzo dziękuję. Dajcie znać, jak Wasze wrażenia i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.